Dobra, cicho bądź. Siema widzowie, dzisiaj nagrywamy Minecraft. Dzisiaj będzie nagrywać mój kolega Krzysiu. Ja mu dam telefon, masz.
Haha.
Jeszcze ktoś jest przecież, Marc.
No i Franek, ale Franek to tam...
O, nie wiem co robić, ale chyba...
No. Pokaż.
O, dobra, live'ik. Pyk.
Live'a będziesz... Ty nie weszłeś, ja nie wierzę.
Spadaj. Spadaj. Spadaj, kubku. Tak.
Jeny.
<laughs>
Teraz niech on nagrywa.
Jezu.
Dobra. Ej, a wiesz, że tu to wszystko słyszy?
Ej, nie mogę.
O nie.
I ja to wstawię na YouTube'a.
Kuchnia. Albo zrobimy... Ej, jak się włącza Minecraft? Powie mi ktoś.
Bo ty weszłeś w tą, w mapę.
Tu...
Patrz.
Jak mam włączyć?
Stwórz. Ej, czy ty chcesz grać na serwerze publicznym?
Tak, tak.
To patrz. Czekajcie, to mam tu.
Ja chcę publiczny.
A, nie ma internetu. To stwórz nowy.
Tak.
Stwórz nowy świat i tu sobie wybierasz ustawienia. Przetrwale czy kreatywny.
A gdzie jest kreatywny?
Kliknij w to i kreatywny.
Kreatywny. Kto kreatywny, stwórz. No i słuchajcie, widzowie, niech Franek coś zaśpiewa.
Dobra.
Co?
No co, głupku?
Wow.
A powiedz mi tylko, co? O tym maluchu?
Jaki maluch?
Jak się was?
Nie, no cicho bądź.
<laughs>
Przecież to wstawię na YouTube'a i to będzie normalnie słychać chyba.
Obejrzymy sobie? <laughs> Żartuję.
Ej, ale wiesz, że to ludzie nie mogą obejrzeć.
No i widzicie, jesteśmy na świecie. O, tu... No dobra, idziemy do wody nurkować. Zobaczymy, co jest pod wodą, bo zawsze lubiłem nurkować. Bo jestem nurkiem, ale chyba nie ma nic. No to idziemy gdzie indziej.
Jeny, Krzysiu, co ty robisz?
Krzysiu, ty nie umiesz komentować.
Prawie jak...
No posłuchajcie.
O właśnie.
Ja się już nauczyłem.
Jak widzicie,
Matko, jak mówisz.
Umiem z nubem.
zrobimy dzisiaj kolejkę górską.
Jeny!
No,
On tutaj pewnie nie umie robić kolejki.
Ej, 3 podzielone przez 3 to się równa 3. Ej, a wiesz, że ja jeszcze dzisiaj wstawię filmik z Ohio?
jak widzicie, jakie...
Nie.
Tak, zrobię animację Ohio. I będzie piosenka.
Jaka?
Ohio.
No
No chyba z drzewa coś zrobimy fajnego. Albo mam plan. Mam plan.
Ja mam ciekawsze plany zwykle.
A ktoś a będzie ktoś na tym serwerze?
Nie, po prostu tak, po prostu możesz...
A.
Bo i tak czy siak ten serwer się usuwa po iluś tam dniach.
Janek, powiedz, co będziemy robić.
Dzisiaj będziemy robić oczywiście co?
No
Wiadomo co.
nie rób takiego czegoś.
No, ale jesteś.
Bo widzowie będą się skarżyć na końcu w komentarzach.
No. No, ale będą pisać komentarze złe.
No, przecież
Co będą robić?
ja robię wielką kulę.
Kapułę, kopułę.
Jezu, źle.
W sumie by się dało zrobić też... Ej, a umiesz robić wieżowce?
Nie, ja robię, wiecie co?
Ja umiem robić wieżowce.
A ja umiem robić takie ładne akwarium.
No to sobie zrób akwarium.
No i pokażemy widzom, że tu wlejemy rybki.
Rybki ciekawe jakie. Nie no, ryby są.
Pewnie wiem chyba jakie.
Jakie? Jakie?
Wiem,
Ej!
Dobra, cicho bądź.
rozdynki.
A ty będziesz sardynką w tej dziurze.
Ej!
Ej, ale wiesz, że na YouTubie jest niedozwolone się obrażać?
Sardynki. Co?
No to nie można się obrażać.
Że nie można używać wulgaryzmu.
No to nie ma. Nie, to nie. To nie.
Dobra, chodźmy coś poróbmy innego, a on sobie nie nagrywa.
Przepraszam widzowie, że to niszczę, ale mi się nie udało, bo to dla mnie jest brzydkie i muszę mieć idealne miejsce na to.
Tylko musisz powiedzieć, że to nie jestem ja, tylko...
To nie jest Marcel, który zawsze nagrywał odcinki wam. A ja zrobię wam rybę niebieską z szkła.
To jest Krzysiu, mój kolega jak coś.
Ja jestem jego kolegą. No i dzisiaj zrobimy z niebieskiego szkła ładne akwarium, a to wywalimy do kosza.
I się nie pchaj.
No Jezu, dobra, z dwóch zrobimy, bo będzie... Wiem, że to będzie mem.
Nie, żartuję, nie zrobię. Nie będzie mema. No chyba, że jakiś człowiek to znajdzie.
Ej, jak to zniecie, to beka trochę.
No to będzie beka trochę, no właśnie.
No i będzie coś jeszcze.
No
Ale chociaż...
ale wątpię, żeby ktoś to znalazł.
No.
No też.
Ja tak samo poprawię.
Bo ogląda mnie, bo obserwuje mnie, uwaga, 100 ludzi.
Ja w ogóle nie widzę.
No to trochę mało.
Mało.
Ej, a pamiętasz?
100 ludzi! A 100 ludzi oni mogą być obserwować innych.
Ej, przecież my nagrywamy.
Ale on tak, on nagrywa i wszyscy to słyszą, więc i tak czy siak to jest...
No, posłuchajcie.
To jest bez sensu.
No, tylko nie fejkujcie mojego kolegi. <laughs> Co ja powiedziałem, to ja nie wiem.
Ej, patrz.
A, ja słuchaju. I powiedz jutro, o której godzinie będzie ten.
Nie wiem, czy zrobię live'a.
No, nie wiem mój kolega, czy zrobi live'a, ale chcemy z moim kolegą, ci Frankiem, co chce zaraz strzelić pistoletem w paszczę swoją. Ale posłuchajcie.
Szkoda, że nie jest kamer.
Jak ktoś napisze komentarz najładniejszy o tej rybie akwarium, to...
Szkoda, że nie ma z kamerką, to bym zrobił coś takiego.
Dobra, cicho bądź, bo to wszystko słyszą. Ej. 3 odjąć 3 to równa się 13.
<laughs>
Ej, 3 dodać 1, ej, 11 dodać 11. Ileś tam tysięcy, nie?
22.
11 na 11? To wy nie widzicie?
No 22.
Franek 1 dodać 1.
No tak. 2.
Franek, ile jest 1 dodać 1?
2.
2.
Źle! 11!
O nie!
Nie.
Ale skami.
Ale ona to nagrywa.
No.
Tato, papa!
No dobra. No i
Nie, to jest stara kostka. Ja mam nową.
nie?
O. Niech tu sobie Krzysiu nagrywamy, chodź.
Dobra. No to będziesz mieć chwilę przerwy, żeby cicho byli.
Ej.
Dobra. Ej, a wiesz, że ja mam ją taką i ułożyć tak.
I możecie mi się nie śmiać z mojego akwarium, co będę robić.
No dobra.
No dobra. A pokaż.
No pokażę. Najpierw robię takie pod dół ryby na przykład, bo taką rybę robię.
Patrz, zrobię swoją kostkę, żartuję.
Ja
Patrz, patrz to. Boże, ci.
A, what to have? What to...
jakiś.
O, będę robić.
A ja tu haju.
Widzowie, jestem sus, to sus, nie ma kus.
A tu... Bo ja powiem to widzom.
Nie tam, nie róbcie nic sobie z jaj. Nie wierzę, to są małe.
To on sobie robi jaja. Z widzów. A ja kochają. Dobra, przepraszam, Franek. Może Franek, jak Franek coś rozwali, jak Franek, jak...
Dobra, cicho bądź, nie, nie, nie.
Dobrze.
Ten, ja kurczę! No nie, nie denerwujcie się.
Nie no.
Okej.
A ja nakarmię mojego chomika.
A twój chomik jeszcze żyje?
No choć
Żyje, żyje.
A jak go nazwałeś?
to, co słyszycie w tym tle, to nie jest prawdziwe.
No właśnie.
Albo sypkie, to już zapomniałem. Albo śpi, albo...
To będzie przedział dla innej
Chyba
A mogę chociaż zobaczyć strukturę tego?
ryby. No to dlatego...
Nie no, nawet ładnie.
Pokaz.
Patrz, no nie śmiej się, bo tu będzie...
Ładne w miarę.
No tu tylko za wielki ogon, bo tu będą oceloty, wiesz?
Dobra.
Aha, dobra.
Będą dwa przedziały, ryby i oceloty.
A to zjedzą oceloty ci ryby.
Nie, nie, nie będzie przedziału do rybów.
No.
Nie będzie przedziałów.
No chyba, że zrobić połowę.
No zrobię połowę. Tutaj będzie.
Dobra, to git, to nie zjedzą.
Tu będzie Gitex.
Ale będzie połowa, będzie odgrodzona.
No właśnie wiem, to ci nie zjedzą.
To mi nie zepsuję, wiesz.
O, 1000 IQ, bro. Ja.
Bro, co IQ, nie? Cześć. Ja teraz wiedziałem od
Ej, dobra, ja muszę coś powiedzieć widzom. Widzowie, posłuchajcie. Czy wy tak umiecie powiedzieć? Uwaga.
Ciekawe, czy tak... No te... Jak popsujesz tego live'a i ktoś zrobi łapki w dół, to ci napiszę. To ja już powiem na drugim live'ie widzom, że ty...
Dobra. Ty cicho bądź, bo jeszcze zepsujesz i...
Będziemy... No, zamknij mordki. Mordyken.
Dobra. Ale wiesz, że łapka w dół nie jest dodawana do kanału.
Ciekawe. Oho. Jezu.
Więc tak czy siak, jak dostanę łapkę w dół, to nic się mi nie stanie.
LBK.
Ej, Franek, ktoś za mnie... Mogę zostawić ten telefon? Widzowie, idę do toalety. Na chwilę.
No to ja przejmę kontrolę.
Nie, tylko patrz, gdzie jest ten pas, to mi masz zrobić i weź sobie łóżko do spania.
2, 3, 4, 5,
Nie, ktoś jest w toalecie.
No trudno.
6, 7.
No, daj mi przejmować.
Dobra, to przejmę.
Ja najpierw się pójdę spać, widzowie. Tylko
Ej, wiesz, że możesz tam zrobić dzień?
Muszę.
Jak?
Patrz, tak.
Łóżko albo anty-day.
Zobacz to! Nie musi mieć nawet łóżka. Patrz. Tu, czekaj, gdzie to?
Aj.
A, anty-day!
Tu.
Czy jak to?
Pogoda. Czekaj. No. A, bo tutaj daje bezchmurną pogodę, dobra. Czas, przepraszam. Wschód. Patrz, masz teraz najdłuższy dzień, była wschód słońca. Wschodzi ci teraz słońce.
Schodzi? Dobra, możemy budować dalej. Tylko oczywiście.
Już się nie przeskacamy.
Dziękuję, Bi. Jak ktoś zostawi tutaj 1000.
<laughs>
I co robimy? I co robimy, jak wbiją 1000 łap?
Ale nie wbiją, bo jak na razie to na moim koncie wyślesz łapek w górę.
Ile? Ile?
30.
30? Ale jak wbiją? 1000 łapek w górę, to...
No to Krzysiu robi to Krzysiu robi fikołka.
Tu nie!
Tak, tak.
Nie umiem.
A.
Ej, no.
Ale fikołka na trampolinie.
No trampolinie.